Cześć wam, witam was serdecznie. Kolejnego dnia w kurniku. Dzisiaj porozmawiamy o kurach rasy Sussex. Trochę wam poopowiadam. Nie wiem, czy to się tak czyta. To są takie białe kurki. Tutaj takie kury też również nie ma, więc wam jej nie pokażę. Wcześniej były, aczkolwiek coś tego typu. O, tego typu. Te kury ogólnie to są znane szczególnie w Wielkiej Brytanii. Powoli zaczynają się cieszyć uznaniem tak naprawdę u hodowców na całym świecie. Różne kraje posiadają te kury. Tak naprawdę są wydajnymi nioskami i mają dobre mięso z nich jest, więc dobrej jakości. Więc jakby to są takie główne czynniki, które na to wpływają. No ze względu na mięso dobrej jakości, no to tak naprawdę jest hodowana na całym świecie, w swoim zasięgiem tak na dobrą sprawę, no to i Europa, i Stany Zjednoczone. Jeżeli chodzi o wygląd, no to jest to jakby mieszanka białych kochinów, kur rasy Birma i bojowców. To ja o tym nagram też wam odcinek, wszystko wam pokażę, przedstawię po prostu te kury również. O, wodę sobie piję, trzeba będzie im chyba też wodę wymienić. Okej, słuchajcie, jeżeli chodzi o wielkość, no to tak. Koguty ważą około 3-4 kg. Ja osobiście nie mierzyłem, też mieliśmy te kury, ale nie ważyliśmy ich, około jest to 3-4 kg. No, to jest koguta. Kura ma od 2,5 tak do 3. No to 3 to chyba jest maksymalnie. Jeżeli chodzi o ogon, no to jest czarna barwa, to wam mogę zbliżony pokazać, chociaż mówię, nie mam pewności, czy to jest na pewno Sussex, wydaje mi się, że chyba nie. Jeżeli chodzi o jajka, no to znoszą około 220 jajek rocznie. Tak plus minus, no tak podają źródła. Myślę, że to jest jednak mimo wszystko mniej, w zależności jeszcze jak je hodujemy. No jeżeli chodzi o barwę, no to to są jasne jajeczka, wiadomo, tak jak kura, o tym też wam jeszcze nagram odcinek, pokażę kiedy są z reguły jasne, kiedy ciemniejsze, ale to też w zależności od tego, jakiej rasy jest kura. Masa jaja, no to taka średnia, powiedzmy 54-63 gramy. To nie są jakieś bardzo duże te jajka, ale to też w zależności które, i małe, i duże. O, można zaobserwować, że niektóre kury sobie siedzą, niektóre kury jeszcze sobie chodzą po kurniku. Jeżeli chodzi o godzinę, no to już tak po godzinie 16.
Będę pokazywał kury, jeszcze wam trochę poopowiadam a propos tej rasy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o żywienie, no to tradycyjnie można paszą pełnoporcjową, można jakieś warzywa dawać, zielonki. Dużo ludzi przeznacza te kury, na fermach się przeznacza na mięso, więc tutaj tak naprawdę tuczenie ich wysokoenergetycznymi tymi mieszankami, które zawierają sterydy, nie jest dobrym pomysłem, ale ludzie różnie to robią. Trzeba pamiętać jednak no, o zrównoważonym żywieniu tych kur. Należy podawać białko, żeby miały rozwinięte mięśnie, no to jakby wiadomo. Najlepszym źródłem białka, no to nie wiem, czy wiecie, czy już wspominałem o tym na filmie, ale tak naprawdę będzie pokarm pochodzenia zwierzęcego, czyli kury te wybiegowe, co sobie chodzą po wolnym wybiegu, tak jak u mnie na przykład, to sobie mogą jakąś dżownicę, ślimaka złapać, małe owady. No ale tak naprawdę w małych przydomowych hodowlach można podawać im dodatkowo jakieś skrawki mięsa, ryb. No to sobie kurki chodzą. To są takie podstawy, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o tą kurę. Jakieś takie podstawowe informacje dotyczące tej rasy kur. Znoszą jaja tradycyjnie około roku do 56 tygodnia, do 200 jaj, to już wspominałem o tym. Około 60 gram ma jajo, też już mówiłem. Jeżeli chodzi o barwy ptaków, no to posiadają białe upierzenie z czarno obrysowanymi piórami. Więc mówię, no myślę, że to jest, o, to może być ta właśnie rasa kury Sussex. Tak naprawdę w Polsce no mamy odmianę przybierającą barwę białą i te lotki grzywa czarna, czyli w sumie tak jak właśnie tamta kurka, która sobie poszła. O, to jest to. Że tyle wam chciałem dzisiaj opowiedzieć. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzu, postaram się wam na pytania odpowiedzieć, pomóc, gdyby się jakieś wątpliwości pojawiły. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.